Hej kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku poruszymy taki trochę inny temat, którego w sumie nie chciałam poruszać i strasznie w to przeciągałam, bo nie chciałam zbytnio jakby o tym rozmawiać, ale raczej też to zauważyliście, raczej chyba na pewno, że na kanale od jakiegoś czasu, od, no, był wyjątek ta środowa aktualizacja w grudniu, tam jakoś na początku grudnia, pierwszego czy któregoś. Od tego czasu nie pojawił się żaden odcinek S S O. Chyba t-, ostatnio tylko tak w wakacje zaczęłam coś wrzucać z tego S S O, a tak poza tym to chciałam zauważyć, że nie pojawił się ani jeden odcinek z S S O, no tak jak mówiłam, oprócz tej środowej aktualizacji teraz na początku grudnia. Ehm, w sumie <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć. Yy, pozdrawiam Lunar, której ze mną teraz nie ma, siedzi u babci, yy, i, i nie, nie powiem jej o tym, że o tej takiej dużej zmianie, która teraz się nastąpi. Zobaczymy, jak dobrze ogląda moje filmy i zobaczymy, yy, kiedy się zorientuje, że właśnie nastąpiła taka wielka zmiana. <laughs> Pewnie niedługo, bo ta zmiana jest dosyć konkretna. Em, pewnie zastanawia was tytuł, to koniec. Yy, w pewnym sensie można powiedzieć, że tak, a w pewnym sensie można powiedzieć, że nie. W sumie też zależy dla kogo. Kucyk, mam nadzieję, że był smaczny śnieg. Em, generalnie to może ja już nie będę trzymała tego w tajemnicy, o co chodzi z tym końcem. Ech, kończę z S S O. Ech, nie będę już nagrywała S S O. Słuchajcie, straciłam totalnie motywację przez nagrywanie filmów z S S O razem z Lunar, czy też bez Lunar. E, prywatnie, bo na przykład też sobie grałam z Lunar w S S O i jak zaczęłyśmy nagrywać, to nagle przestałyśmy grać. Lunar nie weszła od września do S S O, a ja jakoś się starałam tutaj być aktywna. Tak nam się znudziło przez to nagrywanie S S O, że ja po prostu nie chcę już tego nagrywać. Dla mnie nagrywanie ma mi sprawiać przyjemność, frajdę, yy, i zabawę, nie? Bo dla mnie nagrywanie to jest taka zabawa i ja nie chcę niczego robić na siłę. Nie. Ta ostatnia aktualizacja była robiona tak na siłę. W, w ogóle mi nie sprawiła przyjemności. Ja usiadłam przed tym komputerem i mówię, dobra, nagram to i będzie, będzie zaliczone. No, no niestety nie, nie podoba mi się to, co robię, czyli nagrywam na siłę. Yy, Ym, nie chcę tego robić, bo moim zdaniem nagrywanie na siłę jest strasznym, no, no jest, stra- jest strasznym przymusem i ja nie chcę już nagrywać, chcę od tego odejść i prywatnie będę na pewno grała jeszcze w S S O, więc będzie szansa... O Jezu, przepraszam, krzesło mi skrzypi. Więc będzie szansa mnie jeszcze zobaczyć, yy, ale generalnie na odcinkach nie będzie już S S O. I pewnie dla niektórych to będzie fajne, że kanał tylko zamienia się w taki kanał yy, z modelami, a dla niektórych może być to szkoda, bo mm, pewnie dużo osób, które kolekcjonuje modele, też gra w S S O. No ale po co, słuchajcie, ja mam nagrywać środowe aktualizacje, skoro moje środowe aktualizacje nie pojawiają się w środę, tylko nie wiem, w sobotę, w niedzielę, w piątek, to nawet nie ma sensu tego nagrywać, bo kto to obejrzy? Przecież już mogą sobie u innej youtuberki obejrzeć szybciej albo przeczytać sobie po prostu na stronie. Więc totalnie sensu nie było nagrywanie tego. Uwaga, łyk herbatki. Yy, ja wypaliłam się, po prostu się wypaliłam na S S O. Myślałam, że to będzie super zabawa, a okazało się, że jest to dla mnie jednak nieprzy-, nieprzyjemność, tylko raczej zmuszanie się do tego. Co prawda na początku, tam w tym czerwcu, byłam tak podjarana, że mam tego O B S-a, tak podjarana, że dostałam mikrofon, że mogę nagrywać S S O, że nagrywam S S O, będę jak Atakama i inne wszystkie super youtuberki. I teraz uległam. Teraz poległam i to nie jest takie proste, jak myślałam, wiecie. Wiecie, co ja myślałam? To jest, włączę sobie S S O, coś dla was nagram. O, w ogóle to są te green screeny, które były w tej aktualizacji. Nieważne. Ja... Kut, przestań, jest ten śnieg. Nie chcę nagrywać S S O. Nie chcę. Ja chcę z tym skończyć. Nie chcę być identyfikowana z osobą, która gra w S S O. Generalnie ym, dużo też osób z mojej klasy y, wypomina mi, że grałam w S S O, że to jest dla dzieci i tak dalej. Nie będę już przyta- przytaczała tej rozmowy z jednym moim kolegą, bo to naprawdę to jest... Kolegą, Jezus Maria, jakimś randomem z mojej klasy. Y, to jest, to jest po prostu...
Nie chcę, nie chcę być, tak jak mówiłam, nie chcę być identyfikowana z osobą, która nagrywa S S O, która gra w S S O. Raczej mój kanał teraz nie będzie tyczył się S S O, w sensie może raz czy drugi, jak mi się naprawdę będzie chciało nagrać z Lunar coś, albo będzie jakaś super aktualizacja, która powiem, że wow, muszę ją nagrać. To wtedy usiądę z Lunar pewnie, nagramy sobie tą aktualizację tak dla śmiechu. Ale generalnie odbiegam totalnie od tematyki ała, S S O. No i nie wiem, czy chcę przedłużać. Teraz kanał będzie opierał się tylko na modelach. Pewnie będzie mniej tych odcinków, chociaż co ja gadam i tak z S S O te odcinki pojawiały się raz na ruski rok. Więc moi drodzy, to chyba tyle. Nie chcę was tu przedłużać, bo zaraz będę gadała jakieś totalne farmazony. Też może, uwaga, zapowiadam, nie wyłączajcie tego filmu. Uwaga, uwaga, to, to, to się tyczy całego kanału. Może być dziura. Dziura może być do siedemnastego yy, tego, Jezus Maria, stycznia. Do siedemnastego stycznia może być dziura na kanale. I raczej będzie. Ponieważ ja nie wiem, kiedy wy to oglądacie, mam nadzieję, że... Nie no, przecież wrzucę to zaraz, dobra. Dzisiaj jest który? Drugi? Trzeci? Drugi. Jutro idę do szkoły, w sensie zdalne jest chyba? Jakoś tak? Nie, mam nadzieję, że ja nie idę do szkoły. Ym, jest tydzień, później jest tam jakieś święta czy coś tam, nie wiem, ja się tam nie znam. Tydzień wolnego i później możliwe... Nie, mamy tydzień zdalnych, później wracamy na tydzień do szkoły. I później możliwe, że będzie troszeczkę luźniej, bo ja mam do dziesiątego wystawienia ocen i ja muszę te kilka rzeczy pozaliczać i muszę trochę się z tego przygotować, dlatego mogę nie mieć czasu na nagranie nic z modelami. Też niedługo chcę, w sensie no, no, no nie, dzisiaj na pewno nie, ale jutro albo pojutrze może nagram moja kolekcja koni. Nie, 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 co ja gadam? Jezu, mówiłam, że zaraz, że muszę to skończyć, bo zaraz będę gadać jakieś pierdoły. Ej, moje prezenty na święta. O, wiem kiedy. Na, nagram to we wtorek rano, przed lekcjami. Tak, tak zrobimy. Więc jakoś we wtorek, środę szykujcie się nie na środową aktualizację, bo już ich nie będzie. Ehm, tylko szykujcie się na filmik taki z modelami, więc dla, dla tych, którzy, dla, dla tych, którzy są tutaj, bo nagrywam modele, to może dla was coś fajnego się pojawi. I jeszcze propos S S O, za jakiś czas, nie wiem, może w kwietniu, może w maju, stworzę kanał do S S O.
I tam będą pojawiały się odcinki. Specjalny kanał tylko i wyłącznie do S S O. Zostałam, będę miała dwa kanały, ten do y, modeli, a tamten do S S O. Więc jeżeli ktoś będzie zainteresowany kanałem do S S O i jest tutaj tylko dla S S O na moim kanale, to niedługo, no niedługo, za kilka, za dwa, trzy miesiące stworzę y, nowy kanał i tam będzie tylko S S O. Więc mam nadzieję, że coś zrozumieliście z tego filmu. Ym, tak trochę to krzywo przedstawiłam, ale ym, mam nadzieję, że coś, co, coś zrozumieliście, coś, co ja czuję, coś, co się po prostu stanie. E, bo chciałam was o tym poinformować, żeby to nie było takie, że sami zauważyliście, że czegoś nie ma. E, właśnie chciałam, żeby... Właśnie chciałam, żeby, żeby, żebym ja to powiedziała wam, a, że, a nie żebyście się musieli e, domyślać. O, o. <laughs> Żebyście się musieli domyślać, co się stało i, i tak dalej, więc moi drodzy, to już jest tyle z tego. O Jezu, <clears throat> aż chrypki dostałam, tak dawno nic z nikim nie gadałam. Em, a więc to by było już na tyle z tego odcinku. <clears throat> Mój głos naprawdę już nie daje rady. Ja i mój kochany kucyś, którego widzicie pierwszy i ostatni raz, żegna się z wami. Mam nadzieję, że się nie zawiedliście na mnie, bo naprawdę zaczynając nagrywać S S O, miałam w planach dużo. Naprawdę w planach miałam tyle, miałam tyle pomysłów, że normalnie łoho ho ho i teraz nagle się okazuje, że jednak nic z tego nie zrobię, bo gdzieś tam to jest już koniec, nie? Więc jak się na mnie zawiedliście, to przepraszam. Jeżeli nie, no to no, no wszystko jest okej. Do następnego odcinka już nie z S S O. Pa, pa!